Hej, chciałam Wam pokazać, jakie piękne talerze dzisiaj do mnie przyszły. Jest to stara porcelana Włocławek. Mam trzy sztuki. Są prześliczne. Pani sprzedawała je po pięć złotych za jedną sztukę. I ten, kto wie, kto słucha moich filmów, to na pewno skojarzy, że ja właśnie takie rzeczy mam różne, różniste. Nie mam kompletów. Hauruś przyszedł. Hauruś jest dzisiaj bardzo brudny. Nie mam kompletów, tylko po prostu różne, różne talerze. I tutaj właśnie kupiłam sobie trzy. Uważam, że mają piękny wzór. Wyglądają jak nowiusieńkie. I bardzo się cieszę, że je mam. Oczywiście one kosztowały po pięć złotych, ale trzeba było jeszcze zapłacić mm, taką kwotę, którą się płaci na Vinted. I jeszcze oczywiście przesyłka, więc wyszło to troszkę więcej. Próbuję tutaj zwabić Haurusia, ale się nie chce zwabić. Przyszedł na chwileczkę i sobie poszedł. Dobrze. Tak sobie pomyślałam, że może Was to zainteresuje.